Moi drodzy, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. A jestem Donia i dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym będę organizowała imprezkę dla moich znajomych tematyczną. A więc, kto jest ciekawy, zapraszam do oglądania. Moi drodzy, jest około godziny 10, dlatego że ja wstałam o godzinie 9:30, ubrałam się, podmalowałam i będę jechała z moimi rodzicami do sklepu, żeby właśnie zrobić jakieś zakupki na tą imprezę. Później będę wszystko organizować, wiecie. Chyba będzie też jakby, jeżeli chodzi o jedzenie, też będą kiełbaski, to będzie taki jakby no grill. Tyle, że ostatnim razem było więcej mięs do wyboru, teraz chyba będą tylko kiełbaski, tak myślę. I coś tam pokupujemy. Miejsce będzie to samo, będę rozkładała ten sam stół. I tam właśnie będzie wszystko. Ma być dzisiaj 30 stopni, a więc nice, naprawdę bardzo ciekawie. Natomiast jakby impreza jest dopiero o 18, więc nie wiem, może się schłodzi do tego czasu. Miejmy nadzieję, ja nie lubię takiego upału. No ale przygotujemy wszystko razem, pokażę Wam, co kupiłam i tak dalej. A teraz już lecę na dół i będę wyjeżdżać <laughs> z moimi rodzicami na zakupy. Nie wiecie, jaki przeżyłam szok, jak dzisiaj mój brat rano mnie obudził, dlatego że ja powiedziałam im, żeby mnie obudzili, jak będą chcieli wyjeżdżać, ale nie wiedziałam, że to jest o 9:30. Poszłam spać około 3:30 i jak dostałam po prostu obuchem w łeb, naprawdę. Jeszcze nawet nie zdążę nic zjeść, ani wypić kawy, nic, a więc wszystko zrobię dopiero jak wrócimy ze sklepu. Jeżeli chodzi o to, co mam ubrane, to mam taką sukienkę, dlatego że to jak się ubiera sukienkę, to jest jakby cały strój i nie musisz się martwić o nic innego.
Przyszłam, a on mi otwiera. Rozumiesz?
Wątpię.
Wiesz, że jesteśmy w troje ubrani na czarno?
Tak?
Mhm.
Pokaż.
Ja pierwszy się ubrałem na czarno.
Faktycznie. <laughs> Ja nie przemyślałam.
Nie wiem, nie znam się. Bo ja wzięłam tutaj drzwiami. Idziemy do Action, to jest nasz drugi przystanek zaraz po Biedronce. Do domu i pokażę Wam, co kupiłam.
Byliśmy już.
To jest w Action, kupiłam chusteczki takie i na stół papierowy obrus jak głębsza akcja, dlatego że tutaj jest taka babka, tutaj mamy napoja, to jest wszystko ciężkie i nie chcę się tego wyciągać, ale widzicie, bagietki, kiełbaski, picia, jakieś chipsy, frytki, lemoniady, ogórki i jakaś tam, wiecie, kapusta do sałatki. Surówki, nie do sałatki.
Mhm.
Mam już pierwsze przygotowania bez Was, zapomniałam o Was. Ściągnęłam fotel, tutaj jest i grill, stąd wystawiłam już tam. I teraz będę wszystko ogarniać. Włączę Was postawię, żebyście widzieli co i jak. Wystawiłam i opłukałam wężem krzesła, dlatego że ostatnio były myte i nie potrzebują jakiegoś specjalnego mycia, skoro były myte ostatnio.
Tak. Cały czas chodzę w spodenkach od piżamy. Nic się z was nie dowie, ale wystawiłam krzesła i umyłam już. To znaczy opryskałam wodą.
Wyczyściłam. Okej.
Bo ostatnio były myte, to chyba nie potrzebują, nie?
Nie, no jasne.
No, a jeżeli chodzi o stół, to go sama nie wystawię, bo jest pod sufitem.
Nie, nieprawda. Zamykaj tą siatkę.
Tadam! Moi drodzy, wchodzimy do mojego domu i będę kroiła kiełbasy. Będę robiła sos czosnkowy i wszelkiego rodzaju takie manewry. A więc tak, stół jest już przygotowany, wszystko jest przygotowane, jest godzina 15, a grill jest na 18. A ja się jeszcze będę kąpać i muszę sobie wybrać outfit, bo nie wiem, czy wam... A, ja wam chyba nie powiedziałam, że tematem imprezy są członkowie mafii albo gangu. A więc wiecie, będziemy kołnierzyki, czarne rzeczy, elegancko, jakaś biżuteria, coś. A więc ciemne okulary oczywiście, jakaś broń. Tak będzie, moi drodzy. Po prostu dla większego fanu będzie to impreza na zakończenie lata, bo w zasadzie no to już trzeba się lekko żegnać z tą piękną porą roku. A więc dobra, ja się nie przedłużam i biorę do pracy.
Witam Was, jestem świeżo po prysznicu i słuchajcie, mam taką opaskę z Rossmanna i jest cudowna i dzisiaj ją będę miała przez całą imprezę, bo tak sobie wymyśliłam. Mam już wybrany outfit i chyba mi się podoba. Chyba mi się podoba. Mam umyte włosy, jest godzina 16:30, a więc mam jeszcze czas na spokojnie. Nałożyłam sobie już moje, wiecie, skincare i tak dalej. Teraz ładuję sobie telefon, a zaraz będę się malować i w sumie później się będę do Was odzywać, bo jak na razie to nie mam z czym. Moi drodzy, i chyba w życiu nie miałam tak mocnego makijażu, dlatego że nawet mam pomalowane usta, a ja ogólnie nie maluję ust i mam takie kreski jak gdyby. I słuchajcie, idę się teraz ubrać, dlatego że jest już w pół do. No i by wypadało, moim zdaniem na przykład. I tak, już w ogóle słuchajcie, zachodzi słońce. Zachodzi słońce teraz. A ja się ubieram i lecę wam mój skończony ficik. Przyszłam do lustra. Tak wyglądam. I słuchajcie, to jest właśnie taka abstrakcja, że mimo że będzie to grill, to my wszyscy będziemy tak elegancko ubrani. Wiecie, jak po prostu rasowa gangsta. A więc tak, zostaję w tych klapkach, mam to gdzieś, nie chce mi się nic ubierać. I tak, no mam takie kolczyczki sobie tutaj i tak to wygląda. A teraz lecę już, bo jest dosłownie za 5 minut 18. Więc chcesz być na vlogu?
No, mogę być. Jest super, jestem, patrzcie.
Dobra.
Czekaj, nie, ja muszę tą pozę zrobić, dawaj.
Dobra. No, to jest totalna gangsta, słuchajcie. To jest naprawdę super.
Dziękuję, dziękuję. Urodziłam się do tego.
Julia jest urodzoną aktorką, wszyscy podziwiamy ją i kochamy. Dobra, bo oni się na mnie patrzą wszyscy. Żałosne. Dawaj, Julia, strzelaj.
Ej, przeszłam przez dwójkę chyba.
Dwójkę? Jeszcze raz. Jezu, teraz już nawet trafiasz!
Wow, na początku było ciężko.
No. Nieźle. Ale chyba kulki ci się skończyły.
Myślisz?
Nie wiem, czy mi widać w ogóle, ale nie dbam o to w sumie.
Ciebie widać. O mnie też widać.
O, Kinga! Kinga! Kocham Kingę. Idziemy na spacerek i słuchajcie, wybiegnęłyśmy, bo my z Kingą jesteśmy bardzo fajni w bieganie.
Tak.
I wybiegliśmy, a tamci gdzieś będą z tyłu sobie szli, bo idziemy na cypęd w ogóle.
O, jest.
Widać pieska?
Widać.
Słuchajcie, to jest Adaś, to jest
Mój pies.
piesek Julii i tej oto damy młodej.
Mój.
Słuchajcie, to jest super piesek.
W sensie mnie.
<laughs> Tak?
Nie. Już powiedziałaś.
I to jest taki piesek, jak wiecie, jak jest biały. On jest zupełnym przeciwieństwem mojego psa, dlatego że mój jest chudy i nie ma takiego długiego włosów i się tak nie bawi i wiecie, nie cieszy. A mój pies nienawidzi wszystkich. A teraz siedzę w ogóle w klatce.
W klatce rzymskiej brodnicy.
Potwierdzam, próbowałam pogłaskać psa. Nie da się.
Nie chryść, nie, kurwa.
Nie, nienawidzi, znaczy boi się w sumie bardziej.
No, ja nie wiem, czy ona ma chyba SC po prostu ten pies. No i siedzę sobie w klatce.
Ej.
Ojej, ojej, jaki piesek. No, dobra, to było na tyle. Dziękuję Kingo bardzo serdecznie za nagrywanie mnie.
Proszę bardzo.
Jest godzina 23 i właśnie przebrałam się i nastąpił koniec imprezki. Zebrali się wszyscy do domów i teraz napisałam do nich, czy bezpiecznie dotarli, ale jeszcze mi nie odpisali. Nieładnie, nieładnie. Powinniście od razu odpisywać. I tak, ja się teraz będę, wiecie, zmywać, ogarniać do spanka. To znaczy jeszcze będę rozmawiać pewnie z moimi rodzicami chwilkę. No i tak, posprzątałam wszystko przed domem, żeby nie musieć rano robić za dużo rzeczy. I jeszcze tylko czeka mnie bajzel w kuchni i nie wiem, czy włączyć zmywarkę, czy mogę włączyć zmywarkę, bo nie wiem, czy mama nie włączyła, nie zapełniła jej, znaczy się. No, a więc tak, będę zmywała moje pozostałości makijażu raczej. I tak, mam nadzieję, że wszystkim imprezka się podobała. Mi się bardzo podobała, ja się świetnie bawiłam. A więc tak.